La Casa de Sin Nombre.
Nie. Jego lugarteniente.
Porucznika kartelu.
Otóż to, Soap. Szybko się uczysz. Doniesiono mi, że cała śmietanka Las Almas będzie tam wieczorem. Na zaproszenie albo...
Wezwanie?
Tak.
Powód spotkania?
Pewnie my. Las Almas płonie i chcą wiedzieć, kto je podpalił.
Sin Nombre tam będzie, tak?
Nie wiadomo, ale to nasza szansa.
Warto spróbować. Mam tu dość cieni, żeby zająć cały ten pieprzony kraj.
Chciałbym tego uniknąć.
<laughs> Chodzi o to, że jeden dom to nie problem.
Potrzebujemy go żywego.
Więc trzeba się z nim spotkać.
Jak?
Dać mu czego chce. Dane. Chce wiedzieć, kto robi dym? Powiedzmy mu.
Osobiście?
Korekto. Jeden wejdzie, znajdzie szefa i go zwinie.
Pójdę.
Zabiję cię, jak tam wejdziesz, bracie.
Zaryzykuję. Powstrzymajmy rakiety. Innego wyjścia nie ma. Złożę ofertę za spotkanie z Sin Nombre. Jeśli tam będzie, wkraczamy.
Orale, masz spore cojones, cabron. Będziesz potrzebował oczu i uszu. Pójdę z tobą.
Będę was osłaniał. Cienie będą krążyć nad celem.
No dobra. Musisz mieć jakiś dowód. Pokaż im to. Daj sygnał, a wkroczę. Dobra, bierzemy sprzęt i ruszamy. Cienie na miejscu.
Przyjąłem. Wszystko gotowe.
Widzę miejsce do lądowania na dachu.
Potwierdzam. Dwóch uzbrojonych przy drzwiach.
Alejandro, jak u ciebie?
Mam jednego w środku.
Do diabła, jak ty to robisz?
Brutalnie.
Widzę Soapa.
Chwila prawdy.
Widzą go?
Teraz tak. Zabierają go.
Chłop ma jaja.
Oby z tego wyszedł. Hermano,
Alejandro, jak ci się...
nie ma czasu. Słuchaj. Przekaż im wszystkie dane. Nie kłam. Powiedz wszystko, co chcą wiedzieć, albo tu zginiesz.
Ale że wszystko?
Wszystko. Meksykańskie siły specjalne, amerykańscy najemnicy, kompania cieni, Philip Graves. Sama prawda.
Nawet o tobie?
<laughs> Czy to on?
Tak, senior.
Masz jakieś imię, koleś?
Mówią mi Soap.
<laughs> Co to za zjebane imię? Za mną.
Chcę się spotkać z El Sin Nombre.
Ech, chcesz się spotkać z szefem? Żyjesz tylko dlatego, że możesz mieć informacje. I oby były coś warte. Albo zaraz oskalpuję ci ten pusty łeb. Wypierdalaj z mojej windy. To jest mój dom. A więc poznasz szefa, jeśli ci pozwolę. Nie pytaj, tylko odpowiadaj. No i najważniejsze. Mów kurwa prawdę. Bo jak skłamiesz, nakarmię tobą psy. Co ty do chuja robisz?
Nie spałem od kilku dni.
Szef nie chce narkotyków.
Diego, po prostu staram się zachować czujność, wiesz?
Słuchaj jebanych rozkazów! Ból pozwoli ci się skupić. Wracaj do pracy. Las Almas toczą wojnę. Chcesz ją wygrać? To się słuchaj. Tylko tak organizacja przetrwa i dlatego szef dziś tu jest.
El Sin Nombre jest tutaj?
Nie. Ale jest to Sicaria Sin Nombre. Valerio. Kolejny. Gringo. Ruchy!
Siadaj. Kto to jest?
Typ nazywa się Soap. Przyszedł do nas.
<laughs> Soap? Czy to żart? I wpuściliście go? Tak po prostu?
Twierdzi, że ma informacje.
Pendejo mierda! Nie znamy go, a nas wszystkich dokładnie obejrzał!
Valerio, on może coś wiedzieć. Posłuchaj mnie. On mógłby nam pomóc.
Oby powiedział nam coś wartościowego. Bo jak z nim skończę i niczego się nie dowiem, to podzielisz jego los. Niños! Będzie tak. Ja was pytam, a wy odpowiadacie. Nie ważcie się łgać!
Niedawno w górach chroniliśmy naszego przyjaciela. Ktoś nas zaatakował. Kto?
W tym chaosie nie widziałem.
Nie mamrocz, mów głośniej!
To chyba był kartel rywali.
Teraz ty, Guero. Kto to był?
To nie kartel, tylko meksykańskie siły specjalne.
Widziałam zwłoki. Fuerzas Especiales. Skąd ktoś z zewnątrz wiedział, że to meksykańskie siły specjalne, a wy nie?
Może on tam był?
Przecież tam byłeś, pendejo. Możliwe, że on też był.
Obcy pomagający meksykańskim siłom specjalnym. Kim byli?
Coś tam krzyczeli, nie po naszemu. Byli razem z Gringos, jak on!
To amerykańscy najemnicy. Tak zwana kompania cieni.
Los Vaqueros współpracują z najemnikami.
Pierdolone węże.
No i widzisz? Miałem rację! To byli Gringos!
Umiesz udowodnić, że Kompania Cieni w ogóle istnieje?
Jak mam to udowodnić?
Co ty na to? Jaki masz dowód?
Sprawdź moją kieszeń.
Co to jest?
Insygnia kompanii cieni. Dowód.
Dowódca Kompanii Cieni. Podaj nazwisko.
Philip Graves.
<laughs> Jak grób. <laughs> Brzmi nieźle.
A ten, Graves, czego on chce?
Chcę dostać wasze pociski.
Skąd on o tym wie?
Nie wierz w to, co mówi. On kłamie. Nie wierz mu!
Nic nam nie powiedziałeś, idioto!
Dobrze ci płacimy, a ten obcy wie więcej niż ty.
Nie, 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 nie.
Zabijmy bezużytecznego gnoja.
Z przyjemnością, Valerio.
Nie rób. Błagam, błagam, nie!
Kończymy. Dość już mam, kurwa, tego. Bierzmy się do pracy.
Idziemy na górę. Chodź, Güero. Wbij sobie do łba, to jeszcze nie koniec. Sin Nombre zdecyduje o tobie. A wy co? Do roboty, dupki. Ruchy. Tędy, tędy, cabron. Penthouse. Los Vaqueros działają błyskawicznie.
W razie czego będę w penthouse'ie Sin Nombre.
Kiedy spotkam El Sin Nombre?
Valeria pomówi teraz z naszym szefem. Ty zaczekasz z innymi.
Mam przeczucie, że El Sin Nombre chętnie utnie sobie z tobą pogawędkę.
Zaczekasz tutaj, Soap. Będę przy ołtarzu. Niech nikt nie wchodzi.
Tak jest, szefie.
Zajmę się nim. Ty idź na zewnątrz.
Dobra, daj mu maskę i dobrze go pilnuj.
Wciąż żyjesz.
Alejandro, dobrze cię widzieć. El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Potrzebujemy karty.
Diego ją ma.
Weź to.
Pięknie.
Masz.
Po co ta maska?
Niektórzy nie mogą być widziani z kartelem. Podpięliśmy się.
Słychać mnie?
Słyszycie?
Dobra, ruszajmy.
Ghost, jesteśmy.
Co mamy?
El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Możemy tam wjechać windą. Potrzebujemy tylko karty Diega.
A gdzie Diego?
W kaplicy, na drugim piętrze.
Widzisz coś, Ghost?
Jeśli dostaniesz się na dach, to jest tam przejście do penthouse'u.
I tak miałem iść na górę.
Ostrożnie, bracie. Jeśli strażnicy przyłapią cię tutaj lub w garażu, zaczną strzelać bez pytania.
Co jest w garażu?
Nie mam pojęcia, ale to coś ważnego dla Diega.
Znajdź El Sin Nombre i załatwmy to. Teraz.
Déjame hablar con el jefe. Solo quiero explicarle. Vino por nuestro trabajo. Cruzamos la frontera. ¡Silencio!
Aquí la central.
Adelante.
Dime algo.
Aquí todo en calma.
Entendido. Abran bien los ojos.
Déjalo ir. Y nos marcharemos.
Mam butelkę.
Skutecznie odwraca uwagę.
Confirmo, te escucho. Dime que ya encontraste algo. Nada por aquí.
Jak chcesz zaatakować, to tylko w odosobnionym miejscu.
Znalazłem broń.
Ostrożnie, hermano. Narobisz hałasu, to wszyscy na nas ruszą.
No eres del cartel. ¿Cómo entraste con un arma?
¿El Sin Nombre tiene alguna respuesta ya? ¿Sabemos quién organizó esto?
Todavía no. Estaban bien equipados. Quizá los gringos.
Gringos de mierda. Nos pisan el cuello y esperan que luego les agradezcamos. Oí que hubo muchas bajas.
Znalazłem nóż.
Dobrze, pomoże ci pozostać w ukryciu.
Habla. Sí, es en serio. Número de cuenta 0919014. Esta noche. ¿Qué quieres decir con imposible?
Aquí la central. Te escucho, adelante.
Te pagamos para que hagas este tipo de servicios.
¿Alguna novedad? Zona segura. Te copio.
Quiero que veas el nombre del dueño de esta cuenta y transfiere el dinero. Esta noche. Esperaré 5 minutos. Luego involucraré a mi cliente.
Central, es C1. Voy hacia la armería. 2 minutos.
Poszukaj drogi na górę albo pójdź za tym strażnikiem. Twój wybór. Oto i garaż. Nie daj się im tam złapać.
Co jest w środku?
Tu jest zakaz wstępu. Strażnicy będą strzelać bez zastrzeżenia.
Znalazłem zbrojownię Diega.
¿Qué mierda es eso? ¡Ah, mierda! Echaré un vistazo.
Znalazłem broń z tłumikiem.
Dobry pomysł, hermano.
Niezły gnat.
¿Qué encontraste? Te perdí.
Dobra, tu jesteś bezpieczny.
Możesz się wspiąć na garaż po klimatyzatorach. Nad tobą jest gzyms, Johnny.
Może się przyda do obejścia tego strażnika.
Todo despejado.
Jesteś na terenie wroga. Pilnuj się.
Jestem na drugim piętrze.
Diego jest w kaplicy. To gdzieś na tym piętrze.
Tak jest. Znalazłem pokój Diega.
Może to być coś przydatnego.
Cholera. Potrzebna karta. Chyba widzę kaplicę.
Przyjąłem. Diego powinien być w środku.
Ta, jest tutaj.
Wytrzymasz tę kartę. Zahamował jej strzały.
Alejandro? Diego nie żyje. Gdzie to cholerstwo?
Przeszukałeś ołtarz?
Mam kartę!
Przyjąłem. Spotkamy się przy windzie. Soap, ruszaj do windy, już! Wszyscy goście opuścili budynek. Jeżeli strażnicy cię zauważą, zaczną strzelać.
Wypatrzyli cię.
Chyba nie mamy wyjścia. Ghost, jesteśmy spaleni, jedziemy!
Przyjąłem. Osłaniam z zewnątrz.
No to jazda.
Już czas, hermano. Przez lata Sin Nombre niszczył to miasto. Oddał je demonom. Dziś je odzyskamy.
Walcz albo giń.
Tak. Przed nami kontrola.
Jak się przedostaniemy?
To jest ta gnida, której szukaliśmy. Kamera inspekcyjna gotowa. Pora namierzyć El Sin Nombre.
Sprawdźmy tożsamość celu.
Ładunek z Hiszpanii dotarł na czas.
Jefe, debemos movernos.
Nie przeszkadzaj mi podczas pracy. Jak jest jakiś problem, zajmij się nim! Ja zapewniam, że moi ludzie dopełnią swoich obowiązków i ładunek będzie bezpieczny.
Sin nombre, debemos irnos ahora.
Szerokiej drogi. Ruszamy.
W życiu, kurwa.
Co jest?
Sicaria, którą poznałem, Valeria, to El Sin Nombre.
Valeria? Na pewno, Hermano?
Tak.
Musimy ruszać. Graves, Sin Nombre udaje kobietę Sicarię. Wchodzimy. Gotowy?
Tak.
Ghost.
Gotowy.
Brać ją żywcem.
Nie pozwól jej uciec!
Przed nikim nie padnę, skurwielu!
Ekipa naziemna, możecie wkroczyć.
Zabezpiecz ją. Ja osłaniam.
El Sin Nombre!
Nazywam się Valeria.
Chowasz się na widoku!
Chowam. Wierz mi, jestem wszędzie, żołnierzu!
Dobrze. Tak jak my. Ruchy!
Hermano! No co tam?
Valeria! Ja ją znam!